Czy wielkopolski gaz jest receptą na kryzys energetyczny w kraju? Ostatni konflikt pomiędzy Rosją a Ukrainą o przysłanie tego paliwa znów pokazał, że należy szukać alternatywnych do zagranicznych źródeł energii. Na ile regionalne zasoby mogą zaspokoić nasze potrzeby, sprawdzał u ministra gospodarki gnieźnieński poseł Tadeusz Tomaszewski.
Z informacji ministra gospodarki wynika, że na terenie Wielkopolski znajduje się ponad udokumentowanych ponad czterdzieści miliardów metrów sześciennych gazu dostępnego do wydobycia. dwadzieścia cztery miejsca, w których się eksploatuje ten gaz, to jest mniej więcej czterdzieści procent całego zasobu krajowego znajduje się na terenie Wielkopolski. Są prowadzone nowe badania, w szczególności tutaj w pobliżu to jest Kościan, to jest Śrem, Środa Wielkopolska. Jak wynika z informacji, mimo prowadzonych badań na terenie powiatu gnieźnieńskiego i wrzesińskiego nie odkryto złóż gazu. Właśnie te złoża wielkopolskie mogą być istotnym uzupełnieniem na zapotrzebowanie gazu krajowego. Łącznie dzisiaj w Polsce złóż krajowych wydobywa się w granicach czterech miliardów sześciennych gazu. Docelowo, jak pisze minister, przewiduje się w dwa tysiące piętnastym, aby było to sześć i pół miliarda. Z tym, że ze złóż krajowych było to w granicach cztery i pół miliarda i około pół, półtora miliarda ze złóż norweskich, gdzie Polska zainwestowała ponad miliard euro, zakupiła akcje i stamtąd również będzie płynął gaz do Polski. Nadal to będzie w granicach trzydziestu paru procent zapotrzebowania krajowego. Chodzi o dywersyfikację gazu, zwłaszcza możliwość podłączenia się w gazociągi europejskie, budowa gazoportu, no i oczywiście utrzymywanie również tego importu ze strony Rosji czy innych państw byłego Związku Radzieckiego na zasadach takich, jak to powinno się dziać między właśnie Unią Europejską a Rosją. Tutaj Polska, myślę, że do tej pory dobrze to czyniła. Trzeba naszej inicjatywy, aby polityka energetyczna była ważnym elementem polityki europejskiej.